Witajcie, moi mili. Ja tu dzisiaj przysła, co by wam trochę poopowiadać, pobajdurzy o tej naszej ujsolskiej dziedzinie. A po prawdzie to tak o tych czasach, co to były i dawno już przeminęły. Ta nasza ziemia tu, to jest nasza ojcowizna. Tu zyli, byli nasi ojcowie, dziadowie, pradziadowie. Na tych ciężkich ugorach tu całe wieki robili, ciężko harowali i bardzo biednie zyli. Nika też nie bywali, nic nie widzieli. Po niektórzy no i dali byli w żywcu, ale też ino ci bogaci, co mieli konie. A w całej wsi było może 5 bogatszych gazdów, a reszta, no to biedota. Ludziska, nie dość, że byli biedni, to jeszcze zacofani. Nie pisaci, nie cytaci, no analfabeci. A wierzyli w różne gusła i cary. Do kościoła nie chodzili, bo najbliższy był w Milówce. Dopiero później wybudowali w Rajcy. Byli niekrzconi ani niebierzmowani. Za to też wierzyli w różne duchy, zjawy, które się błąkały po tej ziemi. A na przykład taki pomocnice. Może wam trochę o tym opowiem. Pomocnice to były takie światełka, co goniły ponad ziemią. A najbardziej nad mokradłami, nad bagnami, nad lasami. Ludzie, jak się już zećmiło, to się bardzo boli chodzi po polu. Siedzieli po chałupach, ale byli też tacy, co w to bardzo nie dowierzali. No tacy śmiałkowie na dzisiejsze czasy.
Pomocnice chodzą.
Co chodzi?
Pomocnice.
Aha, a ty co?
Co to chcieli sprawdzić, czy to naprawdę jest coś takiego i czy są te pomocnice i czy im naprawdę co zrobią. Starzy ludzie go dali, jak wyjdzie na pole, żeby się nie opoważył, gwizdaj. No ale tak godą ci śmiałkowie, no to oni chcieli to sprawdzić. No i tak nie jeden wyseł na to pole i zagwizdał. Co się też będzie działo? Ha! A pomocnice ino na to czekały. Jak gwizdnął, to już go miały. Ani się nie spoznał, kiedy go dopadły. Zawlekły w największe przepaści, w Wywłócyły po łozynak, po różnych torniak. A jak już go tak dobrze umęcyły, zmochały, to go na końcu łojscały, łopluły i zostawiły w najgorszej przepaści. Borok do rana się tam kludził, żeby stamtąd wyjść. A jak już wyseł na tę świętą ziemię i doseł jakiś do chałupy, to był taki zmochany, taki sponiewierany, nic nie pamiętał, co się z nim działo, i no wszystko go okrutnie bolało. I już powiedział, że do śmierci zapamiętał, co to są pomocnice. I już ostrzegał potem insyk, co by nie robili tego, czego on się opowozył. A tak go dali, że właśnie te pomocnice to były takie nieczyste duchy, co były kasik w niepoświęconej ziemi pochowane albo za żywota okropne, tu źle narobiły na tym świecie i potem pokutowały i goniły i chciały odkupić się z tych grzechów, no ale jeszcze gorzej robiły. Powiem wam jeszcze, jako to ci ludziska, no wierzyli w różne zaklęcia, czary, różne moce, a wynaleźli w Żylinie na Orawie taką dziedzinę, w której żył czarnoksiężnik. Miał on wielką moc, zadawał ucynki i uroki. Jak się już ktoś do niego udał z chęcią zrobienia komuś coś złego, jakiej krzywdy, to ten borok już przepod. Zależy, co kto komu co zrobił, albo jak komu zalał za skórę. Bywało, że nawet życyli se śmierci. Jeden był taki przypadek, że syn łokrodł ojca z pieniędzy, co miał uszporowane na nową chałupę.
No!
Jezus Mario, kto ukradł pieniądze? Nie ma pieniędzy. Baby, chodźcie tu, chodźcie tu, baby.
Co się stało?
No ktoś ukradł pieniądze. Połomie huśle, wszystkie połomie.
Matko Bosko, co się robi?
Jonek,
Co się robi?
ukradłeś pieniądze?
A jakie pieniądze, ojciec? O jakie nasze pieniądze chodzi?
Jezus Mario, Jezus.
A to my razem robili, to po co mi te pieniądze są?
Ojciec się pytał, czy to kto chałupny nie wziął tych pieniędzy, nie ukradł. Niech się przyzna.
Ale wszyscy się siumiętowali, ze żaden z chałupy tych pieniędzy nie ukradł. No to ojciec ich ostrzegł, że pójdzie do Żyliny, ucyni złodziejowi. Ale ani to nie pomogło. Nie wierzyli synowie w to i żaden się do kradzieży nie przyznał. Ojciec poseł. Za niedługi czas jeden syn zaczął się okrutnie drzi i wrescej. Łomało mu każdym członkiem w nogach i w rękach. Połamało do cna, bo ojciec tak zadał, żeby ten, który wziął te pieniądze, został kaliką do końca życia. Żeby mu połamało kulasy i ręce, które kradły. I tak się też stało.
Jezus Maria, weź to ty!
Ratujcie mnie!
Także złodziejstwo się nie opłacało. I tak wam godom. Ten czarnoksiężnik nie jednemu, co tam poseł, narobił okrutnego złego i krzywdy. No ale na szczęście te czasy już minęły, odeszły w dal. Teraz mamy na świecie dobrobyt, fajnie jest, wszystko mamy, technika się daleko posunęła, ludziska jeżdżą po całym świecie, mamy co jeść, dzieci się uczą wysoko po szkołach. Jest dobrze, ale żeby jeszcze nie ten koronawirus, co nas to teraz nawiedził. No ale jak Bóg do, może nas to debelstwo kiesik też opuści i zaś będzie dobrze. A na drugi raz to wam opowiem jeszcze taką bojdę historyję prawdziwą o moim dziadkowi, co to 9 roków z wojny nie wrócił. Dziękuję za posłuchanie.